Oblicz stosując prawa działań na potęgach. No dobra, to co my tutaj mamy? To jest to minus 4 do trzeciej. Przy nieparzystych potęgach znak zostanie, to jest minus, czyli to jest tak jakby minus 4 do drugiej razy minus 4 do trzeciej. Można to wziąć w nawias. I teraz tak, tu jest ujemny wynik i ujemny, dwa minusy dają plus, czyli wynik będzie dodatni. Piszę sobie taki plusik. 4 do drugiej razy 4 do trzeciej, dodajemy wykładniki, to będzie 4 do piątej. W praktyce nie piszemy plusa z przodu, czyli po prostu 4 do piątej. 4 do piątej to jest 2 do dziesiątej, czyli to jest 1024. Ale myślę, że tutaj wynik 4 do piątej jest jak najbardziej satysfakcjonujący. Tutaj mamy takie prawo działań, że jak mnożymy liczby takie same, to dodajemy ich wykładniki, czyli będzie po prostu 0,2 do potęgi 3 plus 3, czyli 0,2 do szóstej. Po prostu dodajemy te dwie liczby, jak są takie same podstawy przy mnożeniu. Tutaj jakieś tam takie cudo wymyślili. Teraz tak, potęgi są różne, podstawy są różne. Popatrzmy, co to jest. Tutaj mamy 6 i 1 czwarta, to jest inaczej 25 czwartych, czyli mamy 2 piąte do piątej razy 25 czwartych do trzeciej. To my zrobimy sobie taki myk tutaj. To 2 piąte do piątej zostawiamy w spokoju. Razy 25 czwartych to jest 5 drugich do kwadratu i do trzeciej potęgi. Mamy zatem 2 piąte do piątej razy, no i tutaj te 5 drugich. Pasowałoby zrobić 2 piąte. Zaraz to zrobimy, tylko najpierw zapiszę jako 5 drugich. Jak coś podnoszę do potęgi, jeszcze raz do potęgi, to tutaj się mnoży, czyli mamy do szóstej. No mi nie pasuje to 5 drugich, 2 piąte, bo to są liczby przeciwne. No i metod mamy tutaj kilka. Można odwrócić ułamek, zmieniając wykładnik na przeciwny. Czyli można tutaj zrobić na przykład 5 drugich do minus piątej razy 5 drugich do szóstej. Zobacz, mamy już takie same podstawy, dodajemy wykładniki, czyli to jest 5 drugich do potęgi minus 5 plus 6, czyli do pierwszej, czyli 5 drugich. No i świetnie. Mamy tutaj po prostu 5 drugich. Simply as this. Co dalej? Teraz tak, zobaczmy, tutaj mamy te same wykładniki. Ta i ta liczba są takie same, to my możemy to zwinąć pod jeden nawias i zapisać tak. Minus 1, 1 piąta, czyli minus 6 piątych razy minus 1 i 2 trzecie to będzie minus 5 trzecich.
I do potęgi siódmej. I teraz zobaczmy, dwa minusy dadzą nam plus, piątki się skrócą, mamy 1, szóstka z trójką się skraca, mamy 2, czyli mamy minus 2, tylko minus i minus daje nam plus 2 do siódmej 2, do siódmej to jest 128, albo można zostawić jako 2 do siódmej. To by podpunkt D. Podpunkt E. Mamy te same potęgi, zwijamy do tego samego nawiasu, mamy 1,8, to jest 18 dziesiątych razy minus 1 szósta. Zamykamy, zamykamy. Jak te potęgi są takie same, to zwijamy to pod jeden nawias duży. I zobaczcie, co się dzieje. 18 z szóstką się skraca, tu mamy 3, tu mamy 1, czyli mamy 3 dziesiąte z minusem, czyli minus 3 dziesiąte do potęgi, jak się nigdzie nie pomyliłem, do potęgi czwartej. Tak to by szło. I podpunkt F. Tu mamy 6, tu mamy 3. To nam się nie podoba, podstawy są inne. To jakoś zamienimy, czyli minus 2,8 do potęgi szóstej zostawiam w spokoju, razy 25 49 to jest dla mnie 5 siódmych do kwadratu. 5 do kwadratu 25, 7 do kwadratu 49 i do trzeciej. Czyli daje nam to minus 2,8 razy 5 siódmych, jeszcze do potęgi szóstej, razy 5 siódmych do potęgi szóstej. No i mamy takie same potęgi, wykładniki, czyli zwijamy to do jednego nawiasu, mamy minus 2,8 razy 5 siódmych do potęgi szóstej. Tutaj mało tego, zrobimy taką sztuczkę, minus 2,8 to jest minus 28 dziesiątych razy 5 siódmych. Tu się nam skraca, mamy 4, mamy 1, dziesiątka z piątką się skraca, mamy 2, mamy 1, czyli i do potęgi szóstej. Minus zostaje, czyli mamy minus 4 drugie do szóstej, czyli minus 2 do szóstej. 2 do szóstej to jest 64. I znak zostaje dodatni, ponieważ liczba ujemna do parzystej potęgi staje się liczbą dodatnią. No i mamy wszystkie podpunkty zrobione. Jeżeli gdzieś tutaj coś przeoczyłem, nie dopatrzyłem, proszę w komentarzach, ale tak powinniśmy postępować. Czyli generalnie patrzymy, czy taki sam wykładnik, no to wtedy zwijamy do jednego nawiasu. Jeżeli są takie same podstawy, to wykładniki sobie dodajemy ze sobą te potęgi, co tam widzimy. No i tyle.